Uwaga. Proszę na miejsca startowe. Jak widownia będzie gotowa. Silencio. Jak widownia będzie gotowa, Majka daje znać i zaczynamy. Proszę.
Oglądamy się, tak? 7, 8 i już puszczacie. 6, 7, naprzemiennie figury, dobrze.
Wezwałem was, panowie, bo mam zdecydowanie niewesołą wiadomość. Jedzie do nas rewizor.
Jaki rewizor?
Co za rewizor?
Rewizor ze stolicy incognito, do tego z tajnym poleceniem.
A co ci dopiero?
Nie było kłopotów, no to już są.
Jezus Maria, do tego z tajnym poleceniem?
A ja coś przeczuwałem.
Ale po co, za co to, po co do nas rewizor?
No po co, po co? Pewnie los tak chciał. Dzięki Bogu do tej pory dobierali się do innych miast. Teraz wypadło na nas.
Ja to pan w Boga nie wierzysz? Do kościoła nie chodzisz? A ja przynajmniej jestem silny w wierze i co niedziela bywam na mszy, a pan... Ja już pana znam.
Pan posłucha. Czy nie powinien pan dla naszej wspólnej korzyści każdy list, który przychodzi do pana na pocztę, wie pan tak, ciutkę <laughs> rozkleić i przeczytać, czy nie zawiera jakiegoś donosu.
A wiem, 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 tego nie trzeba mnie uczyć. Ja to robię nie tyle z przezorności, co z ciekawości. Potwornie lubię wiedzieć, co nowego w świecie.
Tak. Ale niech pan posłucha, niech pan będzie tak dobry i zrobi coś dla mnie. Jakby przypadkiem trafiła się jakaś skarga albo donosik, no to niech pan od razu zatrzymuje. No?
Z największą przyjemnością.
Uważaj pan, jeszcze pan kiedyś za to beknie.
<laughs> Co pan? Co innego, gdyby to upublicznić, ale przecież to zostanie w rodzinie.